Koszenie wysokiej trawy kosiarką elektryczną. Czy to ma sens? Czy się da? Zobaczmy. Trawa jest bardzo wysoka, myślę, że ma ponad pół metra. Jest też rozłożysta, gęsta, no i w zasadzie pokłada się. Nadawałaby się na kosę spalinową. Ale co jeżeli nie mamy kosy spalinowej i chcemy taką wysoką trawę kosić kosiarką? Jak to zrobić? Już objaśniam. Zacznijmy od tego, że poziom koszenia musi być jak najwyższy, dlatego jeżeli mamy regulację wysokości kół, to ustawmy je po prostu na najwyższy poziom. Następnie, jeżeli nasza klapka dochodzi do końca wyrzutni trawy, no to musimy ją odchylić, podczepiając jakiś drut czy coś. W moim przypadku ta luka tutaj jest i trawa może sobie swobodnie wypadać. Po uruchomieniu kosiarki poczekajmy, aż nóż wkręci się na najwyższe obroty. Następnie unieśmy powolutku przednie koła do góry na wysokość dziesięć do piętnastu centymetrów. No i takim uniesionym przodem pomału posuwajmy się w stronę wysokiej trawy. Dzięki temu nóż nam się nie blokuje, a trawa jest obcinana właśnie na takiej wysokości dziesięć do piętnastu centymetrów. Nóż się nie blokuje, no bo przód ma swobodny obrót, a tnie tylko u dołu. Gdy mamy taki pierwszy pokos już zrobiony, no to teraz pora wrócić, wrócić, bo jeżeli idziemy kosiarką w tą stronę, to oczywiście trawa nam się pokłada, więc teraz trzeba w drugą stronę. Przy koszeniu w drugą stronę koła unosimy już zdecydowanie niżej. Jeżeli jest taka potrzeba, jeżeli trawa jest na tyle niska, to czasami udaje się już normalnie ją prowadzić po ziemi, ale w przypadku gęstej i wysokiej, tak jak u mnie, niestety wracamy jeszcze na wysokości pięciu centymetrów, plus minus. I teraz mogłoby się wydawać, że możemy już sobie spokojnie wrócić po samej ziemi, ale niestety nie, no bo trawa jest często powalona, tak jak tutaj, więc wracanie po ziemi nic nam nie da, bo trawa się ulegnie. Dlatego musimy znowu powtórzyć wysokość piętnastu, dziesięć do piętnastu centymetrów, rządek obok. Mamy stłuczone trzy rządki na wysokości dziesięć do piętnastu centymetrów. Raz, dwa, trzy. Pierwszy był w tą stronę, potem w tą i teraz trzeci w tą stronę. Zatem obniżamy na tych trzech, trzech rządkach wysokość do mniej więcej pięciu centymetrów i znowu w to i z powrotem. Zostawiłem specjalnie ten pierwszy rządek, który jechałem, żeby pokazać, jaka jest tego skuteczność i że faktycznie da się taką trawę wykosić. No w tej chwili jest ona wykoszona Raz piętnaście centymetrów do góry koła, potem z powrotem pięć centymetrów do góry koła. No i teraz będzie ostatni pokos już normalnie, czyli koła po samej ziemi. I zobaczymy za chwilę finalny efekt. Ok, i mamy to. Można teraz zobaczyć, jaka jest mniej więcej głębokość, znaczy wysokość trawy. Widać, że wszystko jest rozdrobnione, nic nam się tutaj nie wala. Obok zostawiony specjalnie na wysokości tych piętnastu centymetrów jeden pokos, żeby zobaczyć różnicę. No i obok zostawiona też ta wysoka trawa. Trzeba się tutaj orobić, ale no jeżeli nie mamy kosy spalinowej, a trawa jak widać jest tak ogromna i po prostu nas przerośnie, to taką wysoką, przerośniętą trawę, dużą trawę można wykosić również byle jaką kosiarką elektryczną. Ta ma tysiąc sześćset watów, więc wcale nie tak dużo. A co nam dodatkowo ułatwi pracę? Jeżeli trawa jest pochylona w jedną stronę, tak jak u mnie, czyli pochylona w tą stronę, to warto ten pierwszy pokos na dziesięć do piętnastu centymetrach zrobić w przeciwną stronę, tak żeby kosa, znaczy kosa, kosiarka ścinała źdźbła jak najlepiej, a nie kładła je do ziemi. Tak można. Oczywiście, jeżeli jesteśmy też perfekcjonistami, to możemy na samym końcu obniżyć koła kosiarki do minimalnego poziomu, no i wtedy sobie zebrać to niemalże do gołej ziemi. Oczywiście im większa trawa, im częściej będziemy kosiarkę męczyć, tym pewnie żywotność jej znacznie się skróci. Ale raz na jakiś czas myślę, że spokojnie można wykorzystać.